Przede wszystkim to jest właśnie ten proces, o którym Wam jeszcze nie opowiadałam, czyli proces Zobacz Siebie, który przechodzę u Agnieszki Grobelnej i to już jest trzeci tydzień w tym momencie. Proces, który ma zaprowadzić do płodności. Ale w tym procesie zadziało się tak wiele rzeczy już w tym momencie, że szczerze, <laughs> może nie, że olałam tą płodność, ale po prostu mm, zrzuciłam z siebie dużo odpowiedzialności, którą na siebie przyjęłam w tym całym procesie i naprawdę mnóstwo rzeczy się tutaj zadziało. Muszę powiedzieć, że więcej zadziało się tutaj w głowie, bo tam oprócz samego detoksu też są dodatkowe praktyki, ćwiczenia i tak dalej. No i to właśnie, to właśnie sprawiło, że, że musiałam się schować troszkę w sobie, zagłębić się w sobie, pobyć ze sobą.
Dwa lata temu dostałam wiadomość od ginekologa, że nie mam już rezerwy jajnikowej i nie mam już szans na ciążę. Zaczęłam czytać, słuchać, zgłębiać temat płodności. Po wprowadzeniu różnych zmian po roku zaszłam w ciążę, która niestety skończyła się poronieniem. Kilka miesięcy później trafiłam na proces Agnieszki Zobacz Siebie. Wcześniej korzystałam już z jej wskazówek na własną rękę i widziałam ich skuteczność. Razem z mężem przystąpiliśmy do procesu z nadzieją na to, że przybliży nas to do upragnionego celu posiadania dziecka. Już początek kursu przewrócił nasz świat do góry nogami. To, co wcześniej nas zajmowało, w ogóle przestało być ważne. Stres, który towarzyszył nam każdego dnia, powoli mijał. Zaczynaliśmy każdy dzień od świadomego oddechu i z dnia na dzień przy pomocy medytacji, różnych technik kwantowych transformowała się nasza rzeczywistość. Cotygodniowe spotkania z Agnieszką były bardzo inspirujące i wspierające. Mąż chętnie w nich uczestniczył, bo widział efekty. Staliśmy się spokojniejsi i jeszcze bardziej refleksyjni. Każdy dzień procesu był dla nas kolejnym krokiem pogłębiania i poszerzania naszej świadomości. Narzędzia zawarte w kursie są różnorodne i tak ułożone, że z ciekawością czekaliśmy na kolejne, żeby próbować i kompletować sobie te, które dla nas okazywały się najskuteczniejsze. Zupełną nowością dla mnie były techniki ekspresji poprzez malowanie intuicyjne. Zaskoczyło mnie to, że ja, która nigdy wcześniej tego nie robiłam, malowałam z dużą przyjemnością. Proces spowodował, że wróciła mi miesiączka, której nie miałam przez pół roku od poronienia.
Bardzo przełomowe okazały się dla mnie indywidualne rozmowy z Agnieszką, które były bardzo intensywne i pomogły mi przerobić to, czego sama nie mogłam. Teraz dużo łatwiej mi jest rozpoznać, czy coś pochodzi z racjonalnego rozumu, czy z serca. Po procesie widzę, że więcej moich decyzji jest świadomych i oboje bardziej świadomie podchodzimy do oczyszczania świata wokół siebie, który proces wyzwolił. Mimo że kurs się skończył, my jesteśmy nadal w procesie zmian. Proces Zobacz Siebie ma nieocenioną wartość. Polecamy każdemu, kto chce być ze sobą w kontakcie i być coraz bardziej świadomy siebie. Proces zupełnie zmienia optykę. Przestajemy skupiać się na celu w samym w sobie posiadania dziecka, tylko uczymy się bycia tu i teraz, bycia świadomego, radosnego w codzienności w drodze. Największą wartością procesu dla mnie jest przewodnictwo Agnieszki, która dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem, wspiera i jest w tym bardzo prawdziwa. Nikogo nie udaje, nie intelektualizuje, bo dzięki temu można jej zaufać i uczyć się od niej. Bardzo dziękujemy, Agnieszko, za to, że mogliśmy wziąć udział w procesie Zobacz Siebie, bo naprawdę siebie zobaczyliśmy.